Witajcie w kolejnym losowaniu Gruszko Lotka. Dzisiaj będzie losowanie sześć z pięćdziesięciu siedmiu. No a pierwszy ogień idzie. M C pięćdziesiąt. Cyk, cyk, cyk. trzydzieści sześć. Nie jest źle. Kolejna M C pięćdziesiąt. C pięć X siedem, przednia. Wysłałem tam dwie elegancko zrobione M C pięćdziesiąt z zaworkami, uzupełnione do pięćdziesięciu bar. Użytkownik sobie je zamontował i odesłał mi stare trzydzieści cztery. Lecimy z następną. Następny pacjent to stara C pięć, poprzednia generacja. Czyli z przodu mieliśmy pięćdziesiątki siódemki. Widać? Nie widać, dziękuję. Musicie, musicie mi uwierzyć. Kręcamy. Dokręcamy. Przyzwoity win-, wynik czterdzieści cztery bar. Taki mały apel dla tych, którzy się interesują tematem Garbusa starego. To mój kumpel, co ma kanał zero siedem Garage, potrzebuje pomocy i potrzeba mu tam parę subów i tam macie, tam na dole jest link w opisie. Dajcie mu suba, niech zmonetyzuje kanał. Chłop robi ciekawe rzeczy. Dziękuję. Całkiem nieźle. Pięćdziesiątka siódemka numer dwa. Nie widać. Musicie mi uwierzyć. Pompujemy, pompujemy. czterdzieści dwa. Trzydziestka jedynka. Nie widać. Musicie mi uwierzyć. Będę musiał ją trochę wyczyścić, żeby było już widać. Aż te już są zamówione.
dwadzieścia sześć, pięć barów ubytku. Teraz będziemy ciachać grzybki i wkręcać zaworki i pompować jedynym prawilnym gazem. A ten jedyny prawilny gaz, który można do gruszek napompować, to jest azot. Czysty. W dziewięćdziesięciu dziewięciu iluś, iluś tam setnych procenta jest to azot. Powietrzem niby można, ale no ja bym tego nie polecił. W powietrzu jest tlen, tlen powoduje korozję, w powietrzu jest wilgoć, wilgoć powoduje korozję. A nie chcemy mieć skorodowanych gruszek od środka. I tutaj mamy takie dwadzieścia dwa subtelne, więc nie, nie jest za dobrze. Zrobimy je, wstawimy. Dziękuję, dobranoc.